Na początku, kiedy zaczęłam tworzyć serię Ile dziś wydałam, chciałam pokazywać Wam tylko te ciekawe, inspirujące dni, ale z czasem dotarło do mnie, że te pozostałe są czasem nawet istotniejsze od tych wspomnianych. Czyli takie dni, kiedy nie wychodzi nam to, co zaplanowałyśmy, albo wychodzi nam totalnie na opak. I to był właśnie taki dzień. W tym momencie jechałam do księgowej, okazało się totalnie niepotrzebnie. Okazało się, że moja księgowa zapomniała o naszym dzisiejszym spotkaniu albo po prostu je źle zapisała, więc nie chcąc jej przeszkadzać niezgodnie z terminarzem, zapłaciłam i wróciłam do centrum. W tramwaju spędziłam znowu prawie czterdzieści minut, ale świeciło piękne słońce, widziałam dużo cudownych psów, więc tak naprawdę to czy ja cokolwiek na tym straciłam. Tramwaj jest też jedynym środkiem lokomocji, w, oprócz pociągu oczywiście, w którym mogę pracować, więc czułam, że i tak trochę nadrobiłam z dzisiejszych tasków. Ten nieplanowany szybszy powrót kupił mi tak naprawdę lunch, bo zaraz idę na reformery, a jeszcze nic nie jadłam. Postanowiłam zatem odwiedzić mojego ukochanego pana Chińczyka. To jest dla mnie bardzo, bardzo sentymentalne miejsce i prosto stąd pobiegłam na reformery. I reformery Wam już ostatnio pokazywałam, jeżeli zastanawiacie się, jak tam dojść, to tutaj krótka przypominajka. Bardzo, ale to bardzo się cieszę, że mam je teraz bliżej domu. Tak jak wspominam, za tym lustrem nie tęskniłam, if you know, you know, ale wciąż doceniam to, że jest ono w tej okolicy. Mówiłam Wam, że tego dnia nie wszystko poszło tak, jak miało zgodnie z planem, a może inaczej, wszystko poszło niezgodnie z planem. <laughs> Dotarłam na miejsce, bardzo szczęśliwa, przebrałam się, wszystko super i podsłuchałam jednym uchem. Mam bardzo dobry słuch, uważajcie na mnie, że jedna z dziewczyn um, nie zabukowała się, nie zabukowała zajęć, nie wiem, jak do tego doszło, doszło do jakiejś po prostu pomyłki w wiadomościach, chyba koleżanka miała jej to zrobić, ale ostatecznie tego nie zrobiła, keine Ahnung. W każdym razie ta dziewczyna zaczęła się ubierać, żegnać z nami, no i w tym momencie prowadząca powiedziała, że no mam nadzieję, że do zobaczenia innym razem, no szkoda, że tak wyszło. I tutaj dziewczyna zaznaczyła, że no niestety nie zobaczymy się innym razem, gdyż ona nie jest stąd. No i co? No kurde, ja jestem stąd. Nie? Okazało się, że laska przyjechała z bardzo, bardzo daleka, mm, a ja przyjechałam zza rogu, więc zamieniłam się z nią, oddałam jej to znaczy swoje miejsce, znowu się przebrałam i stwierdziłam, że skoro tak, to zasłużyłam na brownie i poszłam do to kawy. <laughs> Wypić kawę i zjeść brownie. Ale nie, to nie koniec oczywiście rzeczy, które tego dnia szły niezgodnie z planem. Szłam teraz z moją przyjaciółką obejrzeć mieszkanie. Pani od mieszkania spóźniła się na oglądanie, więc cały nasz dzień niesamowicie się przeciągnął. Poszłyśmy zatem wspólnie na kolację, więc ewidentnie tak miało po prostu być. No i to jest jedyna rzecz, która poszła zgodnie z planem. W końcu znalazłam w T K Maxie moją kochaną herbatę. To jest ta seria herbat, kiedyś Wam już o nich mówiłam, jest ich coraz mniej, więc jak je znajdziecie, to bardzo je polecam.